Dzisiaj spotykamy się po raz ostatni w recenzji ostatniego już laktatora Neno. Ten laktator to Neno Uno. Na moim kanale znajdziecie też recenzję innych laktatorów marki Neno, laktatora Neno Bella i laktatora Neno Due. Dwa szybkie ogłoszenia i już przechodzimy do recenzji. Dzisiaj na moim profilu na Instagramie rozszyfrowanie konkursu sprzed tygodnia. Zwycięzca zostanie wyłoniony równolegle z tym filmem, także zaraz po obejrzeniu recenzji szybciutko na Instagrama. Link do Instagrama macie w opisie i zobaczcie, czy nie wygraliście laktatora. A jeżeli niestety nie wygraliście, dzisiaj macie kolejną szansę. Dzisiaj jest do wygrania laktator Neno Uno i tym razem na YouTubie, nie na Instagramie. Pytania pojawią się w którymś momencie tej recenzji, także oglądajcie uważnie. Przedstawiam Wam bezprzewodowy laktator Neno Uno. Firma Neno jest nową polską marką elektroniki użytkowej dla dzieci. W jej ofercie znajdziecie laktatory, szczoteczki elektryczne dla dzieci, nianie elektroniczne, termometry, a także wiele, wiele innych. Hasło firmy to inspirowane dziećmi, stworzone przez rodziców. No bo kto lepiej wie, co najlepiej przyda się dzieciom, jak właśnie nie rodzice. Pierwsza rzecz, którą myślę, że Wy też już widzicie, to niewielki rozmiar kartonu do tego laktatora, więc sam laktator też jest niewielkich rozmiarów, a do tego jest naprawdę leciutki. Producenci podają, że waga całego sprzętu to trzysta gram. To jest całe urządzenie, którego potrzebujecie, żeby odciągnąć pokarm. Jest buteleczka z lejkiem, a tutaj mieści się całe urządzenie. Zobaczcie, że wszystko swobodnie mieści się w jednej dłoni. Powiem Wam, że im więcej oceniam sprzętu firmy Neno, tym bardziej jestem <laughs> zachwycona ich wyglądem. Ten laktator jest w kolorze taki turkusowy, ale bardzo, bardzo delikatny, subtelny turkusowy kolor. Tutaj u góry ma czarny wyświetlacz dotykowy, no ale wszystko ze sobą naprawdę współgra i wygląda genialnie. Ja jestem w ogóle zachwycona tymi kwiatkami, które są tutaj na lejkach. Genialny pomysł, żeby na takim lejku dać delikatny wzór i to już naprawdę robi robotę. Mamy tu trzy przyciski, plus, minus oraz przycisk włączania i wyłączania. Przycisk włączania i wyłączania służy też do y, przekładania trybów między trybem odciągania a stymulacji pokarmu. Ten laktator, tak samo jak wszystkie laktatory firmy Neno, zawiera inteligentny system, który po dwóch minutach stymulacji przełącza się na tryb odciągania, który wyłączy się po trzydziestu minutach. Także spokojnie możecie się zagapić, możecie zapatrzeć się w telewizor, w telefon, w książkę Laktator nie będzie odciągał w nieskończoność, po prostu kiedy upłynie czas trzydziestu minut, sam samoistnie się wyłączy. I dokładnie tak samo jak inne laktatory zapamiętuje ustawienia, które używaliście przy poprzednim odciąganiu. Czyli jeżeli wybierzecie sobie dogodny dla Was tryb stymulacji, dogodny dla Was tryb odciągania, przy kolejnym włączeniu laktatora, laktator włączy już te tryby. Włączy na przykład tryb numer trzy i odciąganie na trybie numer osiem. Teraz kilka słów o lejku, bo poza tym, że jest piękny, to jest silikonowy. Bardzo niewiele mam wie, że lejek musimy dopasować do rozmiaru naszych sutków. Piersi są różne, są różnego rozmiaru, ale sutki też są bardzo różne. Jeżeli lejek laktatora nie będzie dopasowany do Waszych piersi, po pierwsze odciąganie będzie bolesne, a po drugie będzie nieefektywne. Odciągniecie o wiele mniej mleka niż przy dopasowanym lejku. No i tutaj pojawia się problem. Kto zmierzy mi sutki? Kto pokaże mi, jak mam zrobić to sama? W tym laktatorze nie macie takiego problemu. Lejek jest silikonowy i dostosuje się sam do rozmiaru Waszych sutków. Także nic już nie musicie dopasowywać. Tak jak wcześniej mówiłam, laktator zapamięta, który tryb stymulacji i który tryb poboru pokarmu dostosowaliście dla siebie, a takich trybów stymulacji jest sześć. Od jeden do pięciu są to tryby, które z coraz mniejszą częstotliwością, ale z większą mocą stymulują wypływ pokarmu, żeby zaraz przejść do odciągania. Ale tryb numer sześć to jest nowość, którą ja jestem zachwycona. Pokazywałam Wam to już ostatnio przy laktatorze Neno Bella. Mój laktator Neno Due nie posiada takiego trybu, więc tym bardziej ten tryb mnie zaskoczył. Jeżeli ustawimy laktator na stymulację, najpierw trzy razy lekko wystymuluje pierś, a później głęboko zaciągnie. W ten sam sposób zachowuje się dzidziuś przy piersi. Przecież dzidziuś nie ssie najpierw przez dwie minuty lekko, a później nagle przechodzi w głębokie zassania. Tak właśnie wygląda ssanie piersi przez dziecko. Ja jestem zachwycona tym trybem. Naprawdę, widziałam takie tryby w laktatorach klasy szpitalnej, ale w laktatorach domowych nie spotkałam się jeszcze z czymś takim. Także firma Neno naprawdę duży plus. Po stymulacji laktator po dwóch minutach przełączy na tryb odciągania, ale możemy w dowolnym momencie sami przełączyć na odciąganie, kiedy zobaczymy, że jest już wypływ mleka. Takich trybów poboru pokarmu jest dziewięć, także spokojnie każdy dopasuje tryb do swojego poziomu wrażliwości. I teraz kolejna, najważniejsza część w laktatorze – zaworek. Wiecie, co się najczęściej psuje w laktatorach? Właśnie ta mała rzecz. To jest zaworek antyzwrotny, który sprawia, że odciągnięty pokarm nie cofa z powrotem się do urządzenia. Poza tym dzięki niemu jest możliwe wywołanie próżni, więc możliwe jest w ogóle odciąganie pokarmu.
I bardzo często one po prostu się zużywają z powodu eksploatacji. Tutaj gdzieś robią się dziurki, te dwie części nie stykają się ze sobą, więc laktator nie może wytworzyć próżni, a tym samym odciągnąć mleka. Ale do tego laktatora macie dołączony zapasowy zaworek. Normalnie, jeżeli zaworek Wam się zepsuje, w trybie pilnym przeglądacie cały internet w poszukiwaniu części zastępczych. Tutaj części zastępcze są już w opakowaniu, więc jeżeli zepsuje Wam się zaworek, bierzecie drugi zapasowy i macie mnóstwo czasu, żeby na spokojnie usiąść i zamówić sobie kolejny zapasowy. Do laktatora dołączony jest też smoczek, także w pudełeczku macie wszystko, żeby odciągnąć pokarm i żeby podać go dziecku. Producent nam pisze, że smoczek ma szeroką podstawę, jest ergonomiczny i ma zawór antykolkowy. Laktator jest bezprzewodowy, ale nie na takiej zasadzie, że potrzebujecie baterii, żeby go używać. Ładujemy go przy pomocy takiej samej ładowarki jak nasz smartfon, przy użyciu kabla typu C. Taki kabel jest dołączony do opakowania, także wystarczy, że dołączycie główkę od swojej ładowarki i już możecie go ładować. Możecie go też naładować w samochodzie, w zapalniczce samochodowej, możecie go podłączyć do powerbanka, czyli wszędzie tam, gdzie naładujecie Wasz smartfon. Uważam, że to jest bardzo ważna sprawa przy takim laktatorze podręcznym, który no jest stworzony po to, żeby być w torebce, żeby zabrać go z domu, żeby iść z nim do pracy. Czyli nawet jak zapomnicie tego kabla, na pewno będzie ktoś, kto będzie miał przy sobie ładowarkę do telefonu. I ostatnia, najważniejsza kwestia, czyli cena. Kiedy na świecie ma się pojawić mały człowiek, to zauważamy nagle przy kompletowaniu wyprawki, że wszystko kosztuje trzykrotnie więcej, jeżeli jest przeznaczone dla dzieci. I to jest takie założenie producentów, że nikt nie będzie oszczędzał na dziecku, że wszyscy chcą kupić najlepsze, a w naszym myśleniu najlepsze równa się najdroższe. I tutaj mamy niespodziankę, ponieważ ten laktator elektryczny, bezprzewodowy, z pięknym designem i naprawdę z wysoką jakością, kosztuje sto czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. I kupicie go w znanych Wam sklepach z elektroniką, jak Media Expert, jak R T V Euro A G D. Tutaj w opisie dam kilka linków do sklepów, żebyście nie musieli szukać, ale wystarczy, że wpiszecie Neno Uno w Google i sami zobaczycie, że jest ogólnodostępny. Wszystkich chętnych zapraszam do udziału w konkursie. Mam nadzieję, że znaleźliście wszystkie trzy pytania i znacie na nie odpowiedź. Konkurs trwa do piątku, do północy, a wyniki pojawią się w sobotę tutaj na moim kanale, w filmie, który dodam tego dnia. Jeszcze nie wiem, jaki to będzie film, także będzie to niespodzianka i dla Was, i dla mnie.